Michał Cichy, M M A kropka P L, a ze mną menadżer Adama Soroko, Mariusz Szejk. Parę rzeczy byśmy pogadali tutaj na temat Adama. Nie wiem nawet od czego zacząć. Powiedz mi, jak w ogóle dowiedziałeś się o Adamie, bo od razu musimy zaznaczyć, że wy się nie pojawiliście, jak Soroko odniósł sukces, znaczy medialny szczególnie, tylko już wcześniej z nim się znaliście.
Dokładnie, witam serdecznie. Tak jak mówisz, no, znaliśmy się już od jakiegoś czasu. Darek Wiśniewski zajmował się właśnie Adasiem, przygotowywał go u nas w Łodzi. No i tak właśnie też miałem przyjemność poznać Adama, kontrowersyjnego wariata z ogromnym sercem. No a dalej to już się samo wszystko potoczyło, tak? Wiadomo, że mamy tam jakieś swoje możliwości. Wykonało się parę telefonów, stwierdziliśmy, że damy radę pójść z nim na, na górę. Tak więc no, tak to się dzieje i, i tworzymy pewną piękną historię, jak zresztą sami wszyscy widzicie.
No i myślę, że na początek może wyjaśnimy kwestię tego, czy Adam dostał jakieś pieniądze za The War, czy zrzutka była dlatego, że Denis mu nic nie dał?
Znaczy nie, żeby była jasność, zrzutka została stworzona tak naprawdę troszeczkę po, po żarcie, po wypowiedzi w wywiadzie z Hubertem i pewna osoba po prostu założyła tą zbiórkę, o czym my tak naprawdę się dowiedzieliśmy później. No i ta zbiórka jak gdyby dalej się ciągnie, tak? Oczywiście wszystkim ślicznie dziękujemy, bo jak widać, no jest dużo wspaniałych ludzi, którzy mogą zrobić coś dla kogoś bez jakiejś korzyści. Także tutaj ogromny szacunek dla was. No i co? Zobaczymy, co dalej.
Powiedz tak, bo Adam, Adam już też rozmawiałem z nim przecież przed chwilą, ale no dość poważne miał obrażenia po The War i teraz jaki, jaki masz taki trochę plan na niego? Chcesz, żeby, bo jeszcze wiadomo, on sam mówi, że chce jeszcze na The War wystąpić, ale czy to już by chcia, byś wolał, żeby on zawalczył w jakimś super fighcie, czy znowu wziął udział w turnieju?
Po pierwsze, to zapewne jesteśmy tutaj związani jak gdyby podwórkową umową z Denisem, tak więc tutaj szacunek z naszej strony w jego kierunku, tak więc na pewno się pojawimy na następnym The War. Zresztą my już tutaj tak naprawdę wszystko poniekąd wiemy. Co dalej? Jego przyszłość też już jest tak naprawdę już zaplanowana. E, Będziemy się bili w rękawicach, ale o tym na razie wam jeszcze nic nie powiem.
Dobra, no to o szczegóły cię nie będę pytał, ale ciekawi mnie, jak dużo osób się do ciebie zgłaszało już o Adama, bo powiem ci szczerze, że nawet do mnie się ludzie zgłaszali <laughs> przez to, że z nim robiłem wywiad, że może mam z nim kontakt i może by gdzieś zawalczył.
No nie będę ukrywał, odzywali się chyba praktycznie, no chyba już bez mała prawie wszyscy. Tak naprawdę chyba może dwie federacje, które istnieją, nie odezwały się do nas. A tak jest, mnóstwo, było mnóstwo propozycji, wybraliśmy najzdrowszą, najciekawszą. Tak.
I powiedz mi, czy bierzesz pod uwagę, żeby on występował też w M M A, bo on jednak jest stójkowiczem, ale mówi, że tam w zakładzie trochę liznął parteru.
Tak, tak. Znaczy generalnie początek jest tutaj, trener Darek Wiśniewski na pewno będzie go rozwijał w stójce, bo tutaj jest mocna jego strona, no jak gdyby sama jego postawa może tutaj jak gdyby wiele mówić, także Darek na pewno będzie go rozwijał w taju. Co dalej będzie, zobaczymy. Na razie chcemy ukształtować tutaj jedną kolej, jedną taką stabilną jak gdyby formę.
No dobra, no to tak naprawdę, a y, kiedy, kiedy myślisz, Adam wróci? Y, gdzieś koło marca, może byśmy się go spodziewali, bo on mówił sam, że trzy miesiące potrzebuje, żeby się przygotować. Dzisiaj dopiero pierwszy trening y, przeprowadzony.
Powiem tak, marzec, ciepło, ciepło. Dziękuję ślicznie.
Dobra, to Mariusz, to jeszcze na koniec tylko teraz e, wiem, że zaangażowany jesteś w projekt e, dla właśnie cięż- trudnej młodzieży, żeby poszła w sport, więc jakbyś mógł trochę więcej na temat swojego projektu powiedzieć.
Znaczy to jest wspólny projekt razem z Darkiem Wiśniewskim. No co, no będziemy, będziemy starać się jak najwięcej osób wyciągnąć właśnie z bramy. Dzięki też Adamowi na pewno wiele osób zaciągniemy na górę, chociażby nawet ogłoszony konkurs na kawałek, na wyjście Adama do walki. Będzie mógł tak naprawdę już jakąś, jakąś osobę tutaj, no, że tak powiem, dać ten wiatr w żagle. Tak naprawdę patrząc po wiadomościach, które napływają nawet w związku z tym samym konkursem, jest wiele młodzieży, którzy, która czeka na taką szansę. Tak więc my wam będziemy dawać tą szansę, bezzależ-, niezależnie od, od branży. Jeżeli jesteście w czymś dobrzy, możecie teraz z nas skorzystać. My robimy wszystko bezinteresownie, bo taka jest prawda. Jeżeli ktoś robi fajne graffiti, możemy wrzucić graffiti na, na koszulkę. Jeżeli ktoś śpiewa, zrobimy kawałek. Jeżeli ktoś się bije, będzie się bił z nami. I tyle. Chcemy dać wam światło.
No to cóż, no, no tak naprawdę, czyli ogólnie można się do was zgłaszać, tak? Jeśli ktoś potrzebuje, chce zmienić swoje życie, to może, nie wiem, do ciebie napisać, gdzie powinien się kierować.
To jest tutaj na razie mój profil, będzie powstawała, będzie powstawał profil Szejk Life Promotion, ale o tym też wkrótce, także docelowo będziemy się odzywać tam. Od razu mówię, żeby było wszystko jasne, nie będziemy tutaj obiecywać złotych gór, tak naprawdę my z niczego próbujemy coś zrobić i, i po prostu będziemy robić na miarę naszych możliwości, tak? Najważniejsze, żeby dać to światło, żeby ludzie wiedzieli, że, że jeżeli masz tą pasję, bo musisz ją mieć, to to życie może być naprawdę bardzo ciekawe, tylko trzeba poznać odpowiednich ludzi i mam nadzieję, że my będziemy tymi ludźmi.
No to cóż, życzę, żeby projekt wypalił, żeby Adam ogarnął się <laughs> dobrze na następne galę. No i dzięki ci bardzo za wywiad i gościnę tutaj.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was.